Czy logopedzi są w ogóle potrzebni? Jeśli tak, to do czego i czym się zajmują? Nazywam się Agnieszka Kaproń, jestem surdologopedą, pracuję głównie z dziećmi z niedosłuchami i z opóźnionym rozwojem mowy. Dziś opowiem Ci o tym, czy logopeda jest potrzebny. Jeśli tak, to do czego? I zacznijmy od tego, czym zajmuje się logopeda, ponieważ niektórym może się wydawać, że to jest taki terapeuta od głoski R, albo jak dziecko jakiejś innej nie mówi, no to wtedy będzie idealny. Oczywiście zajmujemy się terapią głoski R oraz innymi głoskami, ale tak naprawdę mam wrażenie, że teraz jest to, ciężko mi powiedzieć jaki procent, ale piętnaście do dwudziestu procent naszych terapii, no na pewno nie większość. A ponieważ obszarów jest tak dużo, zapisałam je sobie i przeczytam Ci, jakie wypisałam, a nie wypisałam wszystkich <laughs> obszarów, którymi zajmuje się logopeda. Zacznijmy od tego, że zajmuje się oczywiście dziećmi z trudnościami w mowie i komunikacji, także w rozumieniu. I będą to dzieci na przykład z opóźnionym rozwojem mowy, wadami wymowy, zaburzeniami płynności, na przykład jąkaniem, niedosłuchem, tutaj moja działka szczególnie, którą, którą szczególnie lubię, zespołami genetycznymi i w tym oczywiście wtedy występują różne trudności, bardzo często takie z naszego obszaru komunikacyjnego, a także ze spektrum autyzmu. Ale to nie wszystko. Osoby z wadami zgryzu, anomaliami w budowie narządów mowy i oczywiście daje to w konsekwencji bardzo często wady wymowy czy inne trudności z naszego obszaru, nad którymi pracujemy, bo nie pracujemy nad samą anomalią najczęściej, jakby nie leczymy tej anomalii, ale nasze działania logopedyczne potrafią wpłynąć na przykład na zgryz, więc jednak mamy na to wpływ. Oczywiście tutaj w całym pakiecie z różnymi specjalistami, ale tak, to są też nasi pacjenci. Co dalej? Osoby dorosłe oczywiście, z zaburzeniami mowy, z, na przykład wynikające z urazów mózgu, e, będą to osoby po udarach, wypadkach, choroby neurologiczne, e, choroby nowotworowe i konsekwencje ich, albo oczywiście osoby z takim naturalnym procesem starzenia się też możemy jak najbardziej wspierać. To ostatnio się robi tak bardziej popularne. Było bardzo takie marginalne, ale teraz już coraz więcej w tym obszarze działamy. I jeszcze nie skończyłam, <laughs> czym zajmuje się logopeda. Jeszcze sobie tutaj wypisałam osoby dorosłe oczywiście, które chcą się zająć emisją głosu, pracujące w radiu, w telewizji, ogólnie osoby takie publiczne i pracujące w mediach, ale także noworodki. To też taki nowy obszar dla logopedów. On gdzieś tam był, ale marginalnie, a teraz bardzo dużo osób się szkoli właśnie w tym zakresie noworodki, czyli będzie tu pobieranie pokarmu, ale też sprawy związane z wędzidełkiem, ale też wybiórczość pokarmowa, to już troszkę starsze dzieci. I tutaj oczywiście też kompleksowo z całym zespołem specjalistów, każdy ma jakiś obszar do zajmowania się, no i oczywiście po odpowiednim przeszkoleniu, odpowiednich dodatkowych kursach, specjalizowaniu się i tak dalej. Nie każdy logopeda, a nawet powiedziałabym, że większość logopedów po ukończeniu klasycznej logopedii nie będzie wiedziało, jak postępować z bardzo specyficznymi przypadkami, bardzo taką wąską grupą pacjentów i najczęściej są to szkolenia, jakieś jeszcze studia podyplomowe, kursy i tak dalej, które umożliwiają nam pracę z takimi osobami z różnych obszarów. Także pamiętajmy o tym, o tym, że nie każdy logopeda zna się na każdym obszarze, nawet po skończeniu super świetnych studiów, to tutaj to specjalizowanie się jest ważne oraz współpraca z innymi specjalistami, bo w niektórych obszarach to my jesteśmy tym głównym specjalistą, ale w niektórych obszarach my jesteśmy tym wspomagającym, a ktoś inny prowadzi takie główne działania. Jak widzisz, szeroki zakres naszych działań wpływa na to, w jaki sposób oraz komu możemy pomóc. Wymienię teraz kilka aspektów, na jakie właśnie mamy wpływ. Też sobie zrobiłam tutaj taką ściągawkę dzisiaj, ponieważ jest ich bardzo dużo, także będę sobie zerkała i powiem Ci o najważniejszych aspektach. Po pierwsze jest to oczywiście poprawa jakości życia pacjenta, ale i całego jego otoczenia, rodziny. Jak? Ułatwiając komunikowanie się albo nawet umożliwiając komunikowanie się naszego pacjenta z jego otoczeniem. Bez względu na rodzaj trudności, stopień, albo my umożliwimy mu w ogóle komunikowanie się lub wpłyniemy po prostu na jego lepszą komunikację. To już będzie zależało od dokładnej trudności, jaki ma nasz, jaką ma nasz pacjent, ale właśnie ta poprawa jakości życia jego i całej jego rodziny, całego jego otoczenia jest bardzo ważnym aspektem. Kolejnym ważnym punktem jest wsparcie dla rodziny. Jak? Przede wszystkim udzielanie odpowiednich informacji przy zespołach genetycznych, przy niedosłuchach. Rodzice często przychodzą i nie wiedzą, co zrobić, gdzie, jakie zajęcia bezpłatne im przysługują i my jesteśmy taką też informacją i wsparciem dla rodziców. Oczywiście nie tylko my, ale także inni specjaliści, ale bardzo często to do nas trafiają jako do pierwszej, drugiej osoby, gdzie jeszcze nie wiedzą o protezach słuchu albo o różnych sposobach komunikowania się. Kiedy mowa werbalna nie będzie możliwa, my mamy cały wachlarz innych możliwości i chodzi o to, żeby przedstawić temu rodzicowi, żeby powiedzieć mu, że damy radę, że mamy taką możliwość, taką i taką, różne opcje, co ma zrobić, gdzie pójść, co załatwić, to też jest bardzo ważne. Takie wsparcie dla rodziców techniczne, tak bym powiedziała. Oczywiście potrzebne jest także to wsparcie psychologiczne bardzo często, już jakby u specjalisty z innego zakresu psychologa, ale mówię tutaj o tym wsparciu takim technicznym, odnośnie po prostu podjęcia konkretnych działań. Kolejnym punktem jest wzrost szans edukacyjnych, takiego rozwoju em, zawodowego i życiowego sukcesów, jakby nawet ich nie definiować. Po prostu polepszając, umożliwiając dziecku pewne rzeczy lub pracując nad pewnymi umiejętnościami słuchowymi, rozumienia, mowy, umożliwiamy mu lepszy start w przyszłość, tak bym to ogólnie nazwała. Oczywiście nie każdy musi mieć idealną wymowę i pracować gdzieś tam w mediach i tak dalej, ale dając takie, taką idealną podstawę, jak najlepszą podstawę, umożliwiamy jak największy wybór naszemu dziecku, czyli nic nie będzie go ograniczało, czy mniej będzie go ograniczało co do wyboru na przykład ścieżki swojej życiowej, zawodowej i myślę, że to jest bardzo ważny aspekt, że dajemy taką możliwość lepszego rozwoju, takiego edukacyjnego, tak bym to ogólnie nazwała. Kolejnym aspektem jest to wsparcie dla osób dorosłych. I tu też można by to podciągnąć tutaj pod jakość lepszą życia, poprawę jakości życia dla nich i dla ich rodziny, ale to troszeczkę w innej kategorii, czyli nie już dzieci, tylko dorośli, którzy na przykład stracili możliwość komunikowania się e, lub została ona utrudniona, tak jak wcześniej wspominałam, różne wypadki, udary, mogą odzyskać sprawność lub e, umożliwimy im jakiś inny sposób komunikowania się, to już będzie zależało od sytuacji konkretnej, no i dzięki temu właśnie będzie ta poprawa jakości życia także tych osób dorosłych, starszych. Oczywiście aspekt profilaktyki i doskonalenia mowy, tak bym to powiedziała, komunikacji, czyli to, że zapobiegamy różnym wadom wymowy, zapobiegamy różnym trudnościom logopedycznym, plus doskonalimy, mamy taką dobrą tutaj komunikację, dobrą mowę, ale jeszcze lepszą, jeszcze lepszy tor oddechowy i jeszcze lepsze funkcjonowanie, na przykład praca z nauczycielami dotycząca emisji głosu, gdzie na przykład uchronimy ich od różnych trudności głosowych lub zmniejszymy prawdopodobieństwo wystąpienia właśnie tego rodzaju trudności, też będzie wpływała bardzo pozytywnie na ich rozwój i tutaj zarówno ta profilaktyka właśnie związana z dziećmi, ale też ta profilaktyka na przykład z osobami, które pracują głosem, także bardzo szeroko zakrojona profilaktyka. A więc czy jesteśmy potrzebni? Tak. I te obszary, które wymieniłam, jest to czubek góry lodowej, tak bym <laughs> nazwała. Pracujemy z wieloma różnymi innymi jeszcze trudnościami, wyzwaniami i wpływamy na różne obszary, ale zobaczcie już tutaj, ile jest przeróżnych możliwości działań logopedycznych. Oczywiście, tak jak wspomniałam, będzie to zależało od naszych upodobań, od naszej specjalizacji, szkoleń, kursów, ukończonych studiów, bo mamy różne logopedyczne studia, też jakby z różnymi specjalizacjami i różnymi możliwościami. Także tak tutaj ogólnie, a możemy się specjalizować w różnych obszarach, ale zobaczcie, jak dużo ich jest. I coś na koniec dla Ciebie przygotowałam. Niespodziankę. Odkryj tajniki skutecznej terapii głosek szeregu syczącego syzy cydzy. Zyskaj bezcenną wiedzę, która umożliwi Ci jeszcze lepszą opiekę nad Twoim logopedycznym pacjentem właśnie z zaburzonym szeregiem syczącym, z trudnościami w tym obszarze. Zapraszam Cię na darmowe szkolenie. Gotowa terapia głosek szeregu syczącego sydzy. Uwaga, z zeszytem do terapii głoski s, takim kompleksowym. On jest również darmowy, ale także otrzymasz darmowe zaświadczenie, które będzie imienne i pozwoli Ci być jeszcze atrakcyjniejszym na rynku pracy. Nie czekaj dłużej, zapisz się już dziś na ten bezpłatny webinar, bezpłatne szkolenie. Wystarczy, że zerkniesz tutaj na dole, w opisie masz link, klikniesz, wpiszesz swojego maila i uwaga, przyjdzie Ci potwierdzenie. Pamiętaj, żeby potwierdzić swój zapis, że tak chcesz uczestniczyć w tym bezpłatnym szkoleniu. Otrzymasz tam właśnie ten darmowy zeszyt z terapią, całą kompleksową terapią głoski s oraz wiedzę, jak prowadzić terapię głosek szeregu syczącego. Bardzo się cieszę, że tak dużo osób już się zapisało na to szkolenie. W pierwszym dniu zapisów oficjalnych zapisało się kilkaset osób, także bardzo się cieszę z takiej licznej obecności Waszej. Cieszę się, ponieważ widzę, że ufacie mi po poprzednich darmowych spotkaniach, które dla Was miałam. I to szkolenie odbędzie się w poniedziałek dwudziestego czwartego kwietnia o godzinie dwudziestej. Masz tutaj wszystkie szczegóły również właśnie w tym linku na dole, tam możesz się zapisać, potwierdzić i wtedy będziemy widzieć się dwudziestego czwartego w poniedziałek o dwudziestej na tym wydarzeniu. Kliknij w link w opisie i widzimy się także na YouTubie tutaj w kolejnym odcinku w niedzielę o dziewiątej.